Rematch, proszę Państwa, mamy grę, która już oficjalnie wyszła i jak wiecie, u mnie na kanale było parę odcinków z tego, jak wyglądały bety. Mówiłem wam, że te bety wyglądają naprawdę nieźle i że jak się nic nie zmieni, to że ja tą grę kupię. No i ją kupiłem. I się okazuje, że nie tylko ja, bo według oficjalnych danych ponad milion graczy zagrało w pierwsze 24 godziny, a w piku ta gra na Steamie miała 100 tysięcy ludzi. I pamiętajcie, że jeszcze tutaj nie mamy crossplayu, więc ten crossplay dopiero się pojawi. Twórcy o tym mówili, że tam mają jakiś delay i tak dalej, i tak dalej. Mamy do czynienia z grą, która jest o piłce, jest zupełnie inna. Nie znajdziecie tu kariery menadżera, nie znajdziecie tutaj jakiegoś tam realistycznej piłki, gdzie będziecie mogli grać sobie FC Barceloną, ale jak chcecie się pobawić ze znajomymi w szczególności, fantastyczna sprawa i nie zniechęcajcie się początkiem, kiedy wy się będziecie uczyć grać, kiedy będziecie grali z ludźmi, którzy kompletnie nie ogarniają, co się dzieje dookoła, choć jest to wnerwiające. Dajcie sobie chwilę, bo przynajmniej w becie działało to tak, że im wyższe mieliście rangi, tym dobierało was ludzi z wyższą rangą i bardzo często ci ludzie już kumali, co się dzieje na boisku i można było grać takie rzeczy, a w ogóle jak już macie swoją ekipę, gra jest super.